Osoby z depresją żyją wśród nas. Sprawne funkcjonowanie w ich środowisku zawodowym, szkolnym czy uniwersyteckim może stać się trudne. Dla niektórych pomocne okazuje się poinformowanie swojego otoczenia o swoim zdrowiu, po to, by mogli poczuć się bezpiecznie i komfortowo. Pamiętaj jednak, że to Ty decydujesz, czy zechcesz się otworzyć. Być może znasz kogoś w Twoim otoczeniu, kto przechodził przez kryzys psychiczny i możesz ją zapytać, jak sobie z tym poradziła, do kogo najpierw zwrócić się o pomoc, e, jakie ma dla Ciebie wskazówki. Niektóre z nich mogą okazać się naprawdę bezcenne. W pracy możesz zgłosić się do Twojego przełożonego lub przełożonej, jeśli czujesz się oczywiście z tym komfortowo, i zapytać, e, jakie wsparcie oferuje Twój pracodawca. W szkole i na uczelniach zwykle dostępny jest psycholog e, lub pedagog e, i to może być Twój pierwszy punkt kontaktu. Natomiast jeśli wiesz, że masz dobrą relację z, ze swoim wychowawcą, z jednym z nauczycieli lub wykładowców, ich również możesz zapytać, dokąd się udać i gdzie szukać pomocy. W szkole. Boję się powiedzieć moim rodzicom, bo nie chcę, żeby się martwili. Ale ciągle czuję się źle, chce mi się płakać i już nie wiem, co z tym zrobić. Kolega w pracy. Wspominałeś kiedyś, że y, chodzisz do terapeuty. Czy możesz mi coś więcej o tym powiedzieć? W ostatnim czasie czuję się źle, ale nie wiem, od czego zacząć, kogo wybrać, czy to w ogóle dla mnie. Przełożony. Obserwuję, że moje obniżone samopoczucie wpływa na moją produktywność w pracy i bardzo mnie to martwi. Czy firma oferuje jakiś pakiet wsparcia psychologicznego? Jak mogę z niego skorzystać? Teraz już wiesz, jak wysłać swoją paczkę ze zwrotem o pomoc.